Witam z lasu. Dzisiaj wyjątkowo urwanie się na łono natury. Pierwsza przekąska i pierwszy las. Za chwileczkę spacerek. Odpoczywamy dzisiaj w zieleni, jest sobota i mam nadzieję, że może jakieś na przykład kurki. Pierwsze znalezisko to młody podgrzybek, także już sam podgrzybki. Drugie znalezisko to śmieć myśliwego, całkiem świeży. A teraz okazuje się, że kurki są nie tylko w koszykach u sprzedawców przy drodze. A tak w ogóle oprócz tego, że podgrzybek był robaczywy, to jestem w lasach sierakowsko-wronieckich, właściwie pod Wronkami, bliżej Wronek. Zawsze tutaj przyjeżdżaliśmy na takie różne kurkowe miejsca. Typowo sosnowy las z fajnym poszyciem, miękkim, igliwie i mech. Piękna pogoda dzisiaj, aczkolwiek prawie upalnie, 28 stopni w cieniu, więc zrobiło się wreszcie lato. Dobra, jak coś znajdę ciekawego, to Wam pokażę. Głównie tak zwane bedułkowate, różne psie grzyby. Nie ma jakiegoś tam szału na razie, no ale biorę też poprawkę na to, że jest sobota, już jest w tym momencie około południa, więc też nie oczekuję tutaj nie wiadomo jakiego szaleństwa, bo tutaj lokalni zbieracze na pewno już swoje miejsca przeszli. No ale fajnie się w ogóle wyrwać do lasu i coś zebrać. Na przykład podejrzewam, że koncentrat pomidorowy. O, jest kolejny. Zobaczymy, jak ten będzie też robaczywy, to chyba sobie daruję w ogóle zrywanie podgrzybków. No, ze względu na tą pleśń. Pokroję go tu, o i tak robaczywy też. Pokroimy i zostawimy, niech tutaj się rozsiewa. Chyba trzeba sobie dać spokój z podgrzybkami, bo są takie podsuszone i prawdopodobnie będą i tak robaczywe. Więc jak gdyby po wysypie trochę są przyschnięte. Także oczy raczej nastawiam na kurki. No ale skoro takie kapelusze są niezbierane, no to pewnie nie było tak dużo tych grzybiarzy dzisiaj w lesie. Ale zostawiam, niech sobie rośnie. A więc las raczej pusty i suchy. Idę sobie drogami, bo łażenie w chaszczach i tak nic nie przynosi. Czasami nawet przy drogach więcej człowiek znajdzie, wiadomo, grzybiarze pędzą do lasu, ale to nie odnosi się do dzisiejszej sytuacji. Dzisiaj raczej spacer, bo grzybów jak na lekarstwo. No nawet jak coś jest, to jest ewidentnie przysuszone. To widać, że są całe pomarszczone kapelusiki. Miejsca tu są piękne w lesie. Jak bywały sezony grzybowe, to naprawdę można było stąd kosze wynosić.
No teraz jest totalnie wszystko chrupkie pod nogami z suszy. Było niby bardzo dużo deszczu, ale wiadomo, że na takich glebach piaszczystych no to wszystko to wsiąkło. Już dawno nie ma śladu po tym. Tutaj kolejne dzieło ludzkie oczywiście w lesie. Zamiast takiej małej torebeczki na grzyby, których i tak nie ma, mogłem zabrać spokojnie jakąś większą siatę na śmieci. To byłby lepszy pożytek z tego, bo już było parę puszek, butelek. Można byłoby przynajmniej to wynieść, tak to nie za bardzo mam w co brać. Jest nawet trochę tych podgrzybków, ale słowo się rzekło, nie chce mi się ich tam kroić, tylko co niektóry będzie dobry, więc daruję im życie dzisiaj. Wielu lat zresztą bardziej cieszą mnie takie zbiory fotograficzne czy filmowe teraz grzybów, niż zbieranie, noszenie, wożenie, jakieś tam, wiecie, cięcia, czyszczenia. A połazić, znaleźć, fajna sprawa. Tu zobaczcie, jaki stary egzemplarz. Już podgryziony chyba, podsuszony. Chyba tą drogą po prostu nikt nie chodzi, bo takie śliczności tutaj rosną. A tutaj takie małe gniazdo młodzieży grzybowej. Tu, tu, tutaj. O proszę. I o proszę. I tutaj schowany też jeden. I tam. I tu. I tu. I jeszcze tu. Albo tu. Jest ich trochę. Tylko kurek brak. Nastawiłem się na kurki i niestety brak dostaw. Tutaj celutka rodzinka. Raz. Tutaj dwa. Tutaj też jest chyba schowany. Taki mały. 3, 4, 5. Na pewno nie jedno z Was powie, że jestem wariatem, nie? Chodzę po lesie, liczę podgrzybki i nie zbieram. No ale tak trochę jest, że największa radość to jest ten moment znalezienia u mnie, a potem tam niech se rosną. Kurek nie powiem, nazbierałbym zawsze do jajecznicy czy do jakiegoś sosu, do jakiegoś mięsa. Fajne są. Kanie, jakby była jakaś kania, to by się usmażyło albo by się dołożyło do tych kurek. Czasem borowiki na smak super są, wiadomo, to się nawet jak nie używa w danym momencie, to się pokroi i zamrozi. Ale to tam wiecie, tutaj też spotyka się je raz na jakiś czas. W zeszłym roku był taki wysyp na borowiki, wszyscy je pokazywali. Ja akurat wtedy po lesie nie chodziłem, ale zdarzają się, nie? Takie wysypy. Teraz mam inny wysyp, o, popatrzcie. Niestety na to można liczyć zawsze, kompletnie zawsze. A nawet na parkingu tu jest taka tablica. Posprzątaj po sobie, zabierz ze sobą. Kto tam czyta tablicę? Do kogo to jest w ogóle skierowane? Uważam, że to w ogóle szkoda pieniędzy po prostu. Powinien łazić człowiek za człowiekiem i prać po dupsku, jak to się mówi, za to, co ktoś robi. No, ale przynajmniej są borówki. Kwaśne to, ale całkiem fajne, szczególnie jak jest właśnie ciepło. Można sobie poskubać. Tam też jeszcze są. O, ślinianki dobrze reagują na to. Mniej się chce pić. Ok, zostawiam te zagajniki.
Dużo tu jest lasów różnego wieku, w różnym wieku, znaczy się. Teraz pochodzę sobie po takim większym lesie, może a nuż widelec gdzieś jakieś gniazdo kurkowe, ale mocno się już nie napalam, bo nie ma podstaw chyba, żeby oczekiwać, że coś tu wyjdzie. Ale las jest piękny i na szczęście tylko pojedyncze osoby gdzieś głębiej w lesie. No i powiem Wam, że stare miejsca działają. Poszedłem jeszcze na ostatni rzut na taką drogę wewnątrz w lesie, taką niepozorną, zarastającą, bo tu zawsze kurki znajdowałem. I troszeczkę z boku tej drogi, zobaczcie, takie gniazdo. Opłacało się jeszcze przedeptać, ale też są lekko przysuszone już. To jest raz. To już jest tam kilka, nie raz, ale raz. Tutaj dwa, trzy, cztery. Ewidentnie pominięte. Ktoś to tam zbierał, zbierał, a w chaszczągi nie zajrzał. Zobaczcie, jaka ta jest piękna. Ta już na jajecznicy starczy jedna. To już będzie jajko z kurkami. O. Do wsparcia jeszcze idzie taka. Tam jeszcze chyba została jedna nawet wewnątrz. O. Proszę bardzo. Elegancko. Powiem szczerze, że lepiej niż z wykrywaczem, bo coś się jednak znajdzie. No tuż koło kurek się taki cudaczek tutaj schował pod drzewkiem. Cwaniaczek. Kolejne schowane. Widzicie? No, coś tam jest. Od razu wyczyszczone, gotowe do opłukania. I to jest dobra metoda na małą ilość grzybów. Zamknięta torebka papierowa, żeby się nie śmieciło. Jedna tym razem, ale jest maleństwo. Niby w sumie niewiele, ale to jest fajna porcja. I już widzę z tego miejsca kolejną. Coś z kuskowatych tutaj przyleciało. Chodź, wejdź. O, zobaczcie. Takie chrząszcze zaraz odleci. O, już poleciał. Z długimi wąsikami. Okej. No i piękne gniazdo. Takie te kurki były w takich małych dołkach tutaj wzdłuż tej zarośniętej drogi. I niektóre przy tych małych buczkach, które są teraz tutaj posadzone przez leśników. I zobaczcie, jest kolejny dołek przy drzewku. I znowu są kurki. Czy to możliwe, że ta grzybnia się przeniosła właśnie z tymi drzewkami razem w jakiś sposób, czy po prostu złapała tutaj dobrego, jak gdyby żywiciela kurka i pod tymi buczkami się akurat umieściła? Nie mam pojęcia. Ale coś spowodowało, czy przemieszanie gleby, czy przyniesienie grzybni, że prawie w każdym dołku tutaj w tej linii były kurki. Coś mi się wydaje, że i bez drzewka, i bez dołka też się coś znajdzie. O, po prostu przy chrobotku, pod mchem. Tak, coś tu już jest zjedzone. Druga kurka jest zjedzona. To tutaj zostawimy dla ślimaków. Czyli można powiedzieć, że moja droga nie zawiodła. Były kureczki. A teraz zasłużony popas na borówkach, bo śliczne tutaj rosną. Lubicie w ogóle borówy?
Wiem, że może nie jest to tak atrakcyjne w smaku jak jagody. Notabene jagody tu obok też rosną. Ale jagody to tam w pierogach już wolę niż zbierać. A boróweczki, owszem, zobaczcie, jakie śliczne, pyszne. Od razu mi się zachciało drożdżówki, która jest w samochodzie. No dobra, to kontynuujmy, bo zawsze chodziłem tą drogą właśnie, więc idźmy dalej tą drogą. Podgrzybki to już widzę. Gdyby ktoś chciał, to wybierzcie się pod wronki, bo proszę bardzo, ruchu w lesie dużego nie ma. Podgrzybki rosną, ale ja je zostawiam dzisiaj, tak jak już wiecie. Dobra, idę szlakiem kurkowym. Ciekawe, czy jeszcze na coś trafię. O tym, że nie było dużo ludzi, świadczy też to, że jest bardzo dużo pajęczyn niepozrywanych pomiędzy drzewami, bo gdyby tutaj tłum się przewalił, to zebrałby wszystko. O, tu jest kolejny. I tu kolejny. No, także może jeszcze. Proszę bardzo, nawet nie schowane. Nawet się nie chciało im chować mocno. Proszę bardzo, tu i tu, na widoku. O nie, śmiecenia na mojej drodze nie będzie. Żadnych mi tutaj gerów w lesie. Zabieramy to. Wyjątek zrobię i wezmę. No, trzeba być niepospolitym gnojkiem, żeby sobie przyjść do lasu, no bo kurczę, to nie jest miejski chodnik, więc ktoś przyjechał tutaj na te grzyby, czy w jakimś innym celu turystycznym i odpstrykolił sobie tego Tigera, no i spoko, nie? Lubi się truć, niech pije, to tam nie moja sprawa. Ale żeby kurde pustej puszki ze sobą nie zabrać z powrotem, to już jest dramat. Albo zrobimy jeszcze inaczej z tym komentowaniem, albo powiem jeszcze inaczej i wy zrobicie z tym, co chcecie. Przynoszenie puszek do lasu jest czystym i tu zostawiam gwiazdki, ja nie muszę tego wykropkować, a wy sobie sami to w głowie dorobicie. O, zobaczcie to. Bank. Jeden placek. Ładny, nawet nie taki stary. I tutaj po sąsiedzku. O. Można nazbierać, można. Ale myślę, że jakby teraz właśnie spadły deszcze, to byłby najlepszy moment, żeby ta grzybnia dostała jeszcze powera, zanim to wszystko wyschnie. No, to możemy przećwiczyć. Przynoszenie puszek do lasu jest to... Tylko nie piszcie w komentarzach. Ta druga puszka przydała się tylko z jednego powodu. Przybiegłem tu do niej, bo ją zobaczyłem z daleka, a pod nogami mam to. Dwa puszkowce i sporo kurek. Jestem zadowolony. Dochodzę do takiego miejsca, gdzie z reguły zawracałem. Kiedyś to była taka tutaj droga w lewo, przecinka w lesie, taka właściwie taka sama mniej więcej droga, jak tutaj szedłem nią. Ale kilka lat temu druga część tam została wycięta. No i teraz ta droga, która była w środku lasu, zamieniła się w taką brzeżną. Troszkę inaczej od razu wygląda roślinność, bo weszło tu więcej wrzosów, jest więcej światła. To już są takie miejsca na jakąś kanię, ale właściwie w Puszczy Noteckiej to są miejsca na wszystko. Nigdy nie wiesz, gdzie wyskoczy borowik, gdzie wyskoczy podgrzybek. To bardzo tutaj jest mieszane. No, za parę lat tu po prawej też będzie większy las. Może tego już nie będzie. No tak to jest. Pamiętam, że dawniej jak tu łaziłem, to właśnie na tej części drogi też było trochę kurek, ale teraz nie spodziewam się, bo po prostu już jest to inne siedlisko w tym momencie. Podgrzybki może będą, ale kurek to tutaj się już teraz nie spodziewam, chociaż ślady po kurkach widzę, bo to jest chyba... O! Nie, to jest sucha kurka po prostu. No, czyli coś tu bywa. Może ta grzybnia tu ocalała. Zobaczymy. A nuż widelec, może jeszcze coś tam się dozbiera, ale i tak już jestem zadowolony. Jutrzejsza, czyli niedzielna jajecznica będzie kurkowa. Mogę wysłać zaraz wiadomość do Magdy, żeby broń Boże kurek nie kupowała, bo nawet nie wie chyba, że jestem dzisiaj w lesie po drodze. No, zobaczymy. Jak coś jeszcze wpadnie, to się odezwę. W sumie doszedłem do wniosku, że nie będę już tutaj kontynuował tą drogą, nic tutaj raczej nie ma. Trochę psiaków i to wszystko też takie przyschnięte grzyby. Także dosyć. Idę sobie na azymut teraz w przeciwną stronę, tutaj do asfaltu. I chyba wzdłuż drogi gdzieś będę się kierował z powrotem do auta. Jak w drodze do parkingu coś tam jeszcze będzie, to na pewno Wam pokażę. Wychodzę sobie z lasu już taką drogą prostopadłą do asfaltu i jak już dochodzę do miejsca, gdzie jest 50 metrów do asfaltu, to już niestety zaczyna się to. Plastiki po posiłkach, po butelkach. Masakryczna ilość. Tutaj chyba ktoś wyrzucił więcej. Nie będę nawet brał, bo to są jakieś mieszane śmieci. Jest tego tak dużo, że to naprawdę wymaga interwencji, nie wiem, lasów albo gminy. Pełno syfu. No nie mogłem do tego się jak gdyby już ustosunkować inaczej, jak zmienić torbę i proszę. Chyba z 15 puszek wyrzuconych w jednym miejscu. Do lasu oczywiście. Brawo, brawo. A teraz już do odpoczynku kawałek do parkingu asfaltem.
Spokój jak diabli, zobaczcie, jest weekend, Puszcza Notecka. Droga w pobliżu Wronek w lesie. Droga idealna, dodajmy, kiedyś to były straszne dziury. Od iluś tam lat już jest super dojazd. Upał, pogoda powiedziałbym idealna w ogóle na wyjście z domu. No niestety i takie rzeczy też są. Idę teraz wzdłuż rowu, no to też chciałem powiedzieć, tłumaczy fakt śmieci. To niczego nie tłumaczy. Tłumaczy tylko pod tym kątem, że po prostu one tam zawsze są. A swoją drogą, jak tak idę i patrzę na te plastiki, mamy chwilę czasu wzdłuż asfaltu, to jestem ciekaw waszego zdania co do zmian w recyklingu, które mają wejść, czyli maszyny, które będą wszędzie od nas skupywały te butelki, tak jak teraz plastikowe już można, czy puszki, to także szkło. Napiszcie w komentarzu, co uważacie, czy to przyniesie jakąkolwiek dobrą zmianę, bo już słyszę takie zdania, że komu będzie się chciało za 10 groszy sztukę targać całe wory rzeczy do sklepu, albo na przykład to bez sensu, bo i tak gotówki za to nie będzie, tylko paragon z kodem na towary w tym sklepie. Są głosy, że ten nie lubi tego sklepu, a ten nie lubi tamtego, więc nie pójdzie tam z tymi butelkami czy z czym innym, bo nie robi tam zakupów. Nie wiem, moje zdanie jest takie, że dopóty, dopóki systemowo się tego nie zmieni i nie będzie skupów jakichś po prostu, no to takie rzeczy nadal się będą działy. Systemowo mam na myśli nie przez sieci, komercyjne sklepy, które po prostu tym mechanizmem chcą ściągnąć do siebie klientów, żeby zostawiali pieniądze, tylko systemowo, w sensie przez państwo uruchomić skupy, które będą normalnie płacić za ten cały syf. Jedno z dwojga, albo zabronić produkcji tego syfu, albo płacić za skup. Inaczej nic się nie zmieni. Idę tutaj cały czas tak brzegiem lasu, trochę rowem i po prostu plastikus jest na tony. Reasumując ten super wywód, osobiście wątpię. Raczej nadal będziemy mieli te śmieci w rowach. No tutaj też maślaczki. Proszę, raz. Tutaj kolejne i tam dalej kolejne. To jest też grzyb, którego nie zbieram. Nie lubię ani jego konsystencji, ani obierania, ani smaku. Jest taki obrzydliwie śliski, że nie jest w spektrum mojego zainteresowania.
Dobra, dochodzimy do parkingu. Teraz upragniona przekąska i trzeba się napić, bo jest bardzo gorąco. O, tu już jest parking, widać samochody. O, tutaj proszę bardzo. No chyba, że wszyscy tak jak ja na kurki tylko przyjechali. Może być i tak. No i to tyle chyba dzisiaj z lasu. Przekąska numer 2. A ja teraz będę się zbierał z Zawronek do Orla. Chcę wrzucić parę rzeczy jeszcze z naszych klamotów, zanim wyprowadzimy się z uleczalni. Trochę śmieci, trochę ciuchów, jakichś tam drobiazgów. No i dzisiaj oczywiście, nie przez przypadek dzisiaj wybieram się do Orla, bo w Winnicy dzisiaj znowu kolejny koncert. Dwóch gitarzystów. No będzie klimatycznie. Nie wiem, czy cały koncert dzisiaj uda mi się być, bo już parę ładnych godzin jestem za domem. Jeszcze Klara czeka wieczorem na spacer, ale mam nadzieję, że sporo chwil zaliczymy. Zabaw myśliwskich ciąg dalszy. Drobnych rzeczy jest mnóstwo, takich jak trytki, jakieś oszczelki, kółeczka, ale <clears throat> zawsze znajdzie się coś, co znowu mnie zadziwi. Idę sobie po parkingu, a tu ktoś przygotował espresso chyba dla mnie. No, ktoś zostawił drina albo kawkę na parkingu. Proszę bardzo, jako leśna obsługa. Ok, po przekąskach, po odpoczynku lecę do Orla teraz.
Może by tak postawić żagle, uciec daleko od domu, zostawić nagle wszystko przed siebie, gdziekolwiek wstać, wyjść, nie patrzeć w tył, na dworzec, lotnisko. Może by tak nie czekać do jutra, na słowo, na wieczność, na cud, na kogoś. Może by tak posłuchać myśli, zanim wyciekną, uciekną, póki jest czas wysłuchać siebie.